Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Nana Mouskouri, jedna z legendarnych głosów na świecie, ma obecnie dziewięćdziesiąt lat. Z karierą obejmującą kilka dekad, ta grecka wokalistka zdobyła serca milionów fanów na całym świecie. Jednak za jej udaną karierą i miłością publiczności, życie Nany Mouskouri nie było pozbawione wzlotów i upadków, zwłaszcza wyzwań zdrowotnych, z którymi musiała się zmierzyć na przestrzeni lat. Z chorobami, stratami i poczuciem bliskości śmierci, życie Nany Mouskouri dzisiaj to głęboko emocjonalna opowieść, która skłania do refleksji. Nadal pracuje i przygotowuje występy pożegnalne, ale niewielu wie o wewnętrznej bólu, który znosiła. Dziś wrócimy do historii życia Nany Mouskouri, od jej lat chwały, po momenty, w których musiała zmierzyć się z trudną rzeczywistością swojego zdrowia. Urodzona trzynastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Atenach w Grecji, Nana Mouskouri pochodzi z rodziny głęboko zakorzenionej w tradycji muzycznej. Już od najmłodszych lat zafascynowała ją muzyka, chociaż nie wszyscy od razu wierzyli w jej talent. Przezwyciężając wątpliwości i przeszkody, stała się jednym z najcenniejszych i najbardziej wpływowych głosów w przemyśle muzycznym. Jej droga do sławy jest świadectwem determinacji, pasji i niezłomnego zaangażowania w sztukę. Kariera muzyczna Nany Mouskouri rozpoczęła się w latach pięćdziesiątych, kiedy to była jeszcze studentką w konserwatorium ateńskim. Jako młoda kobieta z wielkimi marzeniami starała się zdobyć rozgłos na greckiej scenie muzycznej. Jej droga do sławy jednak nie była łatwa. Zaczęła występować w małych greckich klubach muzycznych, gdzie szybko wyróżniła się swoim łagodnym i uspokajającym głosem oraz głębokim wyrazem emocjonalnym. Dopiero podpisanie kontraktu z dużą wytwórnią płytową i wydanie pierwszego albumu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku pozwoliło jej na prawdziwe zaistnienie jako artystka. Co wyróżniało Nanę Mouskouri, to umiejętność łączenia tradycyjnej muzyki greckiej z nowoczesnymi elementami, tworząc unikalny styl, który rezonował zarówno w Grecji, jak i poza nią. Jej twórczość nie była ograniczona do jednego gatunku, z łatwością żonglować różnymi stylami muzycznymi, od popu i jazzu po muzykę klasyczną, wykazując niezwykłą wszechstronność. Dzięki temu dotarła do szerokiego grona słuchaczy na całym świecie. Jej sukces był szczególnie widoczny w krajach takich jak Francja, Niemcy i Kanada, gdzie jej muzyka trafiła do wdzięcznej publiczności. W trakcie swojej znakomitej kariery Nana Mouskouri stała się jedną z najlepiej sprzedających się artystek w historii, sprzedając ponad czterysta milionów płyt na całym świecie. To osiągnięcie nie tylko świadczy o jej muzykalności, ale też o jej wpływie na światową scenę muzyczną. Jej głos, charakteryzujący się ciepłem i klarownością, stał się symbolem elegancji i emocji, poruszając miliony fanów na całych kontynentach.
Nie była jedynie grecką sensacją, ale prawdziwą międzynarodową gwiazdą. Wśród jej licznych sukcesów Biała Róża Aten i Śpiewam z Tobą Wolność wyróżniają się jako utwory, które pozostawiły niezatarte piętno w świecie muzyki. Te kawałki uchwyciły istotę jej sztuki, z tekstami, które przemawiały do serc i melodiami, które pozostawały na długo po zakończeniu piosenki. Sprawiły, że stała się osobą powszechnie rozpoznawalną i głosem, z którym wiele ludzi na świecie mogło się zidentyfikować na głęboko osobistym poziomie. Muzyka Nany nie była jedynie rozrywką. Stanowiła źródło pocieszenia, nadziei i inspiracji dla niezliczonych osób. Jednak wpływ Nany Mouskouri wykracza znacznie poza jej muzykę. Stała się kulturalną ambasadorką, często angażując się w działalność charytatywną i uczestnicząc w wydarzeniach na wysokim szczeblu. Mimo sławy zachowała prostą i dostępną postawę, ucieleśniające pokorę i wdzięk, które uczyniły ją nie tylko uwielbianą artystką, ale też szanowaną za jej osobowość. Jej prosty i elegancki styl, często widziany z jej słynnymi czarnymi okularami, stał się ikoniczną częścią jej wizerunku. Nigdy nie pozwoliła, aby sława jej uderzyła do głowy. Wolała skupić się na tym, jak uczynić świat lepszym w znaczący sposób. Jej zaangażowanie w sprawy humanitarne oraz wsparcie dla różnych organizacji charytatywnych ujawniają głębokie poczucie odpowiedzialności, by wprowadzić zmiany. Niezależnie od tego, czy wspiera globalne inicjatywy na rzecz pokoju, broniła edukacji, czy zwiększać świadomość na temat problemów społecznych, Nana Mouskouri wykorzystała swoją platformę do zwracania uwagi na sprawy, które były dla niej ważne. To zaangażowanie w działalność charytatywną, połączone z jej dziedzictwem muzycznym, wzmocniło jej reputację jako artystki wielkiego serca. Co czyni karierę Nany Mouskouri tak niezwykłą, to jej zdolność do przełamywania barier kulturowych i językowych. Podczas gdy większość artystów jest ograniczona do swojego kraju pochodzenia lub języka, piosenki Nany przekraczały granice geograficzne. Śpiewała w kilku językach, w tym w greckim, francuskim, niemieckim, angielskim i włoskim, co pozwoliło jej muzyce rezonować z słuchaczami z różnych środowisk i stylów życia. Stała się symbolem jedności przez muzykę, mostem między kulturami. Na przestrzeni dziesięcioleci historia sukcesu Nany Mouskouri była historią stałej inwencji, elastyczności i odporności. Zawsze stawiała sobie nowe wyzwania muzyczne, eksplorując nowe gatunki i eksperymentując z brzmieniem. Jej zdolność do pozostania aktualną i utrzymania popularności w różnych fazach kariery to rzadkie osiągnięcie w przemyśle muzycznym, zwłaszcza dla kogoś z tak długą i znaczącą karierą. Jej wkład w świat muzyki jest niemierzalny. Jednak to, co najbardziej rzuca się w oczy w przypadku Nany Mouskouri, to jej autentyczność. W przemyśle często zdominowanym przez efemeryczne trendy i powierzchowny sukces, ona pozostała wierna sobie i swojej sztuce.
Jej pasja do muzyki i oddanie dla fanów przyniosły nie tylko podziw, ale także trwałe miejsce w sercach milionów ludzi. Nana Mouskouri prowadziła życie pełne miłości, rodziny i refleksji. Jej historia macierzyństwa, relacji i osobistych żalów ujawnia głęboko ludzką stronę legendarnej wokalistki, która przez dekady zauroczyła publiczność swoim pełnym duszy głosem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Nana poślubiła Georgiosa Petsilasa, greckiego producenta muzycznego, a para miała dwoje dzieci, Nikolasa i Helenę, zanim rozwiedli się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Wychowanie w cieniu matki, która stała się międzynarodową ikoną, nie było łatwe dla jej dzieci. Choć Helena, jej córka, pozostawała w dużej mierze dyskretna w sprawie ich relacji, to Nikolas otworzył się na temat emocjonalnych wyzwań związanych z posiadaniem matki, która często była nieobecna z powodu wymagającej kariery. Nikolas szczerze przyznał, że podczas dzieciństwa brak matki był znaczny. W jednym z wywiadów wyjaśnił, że mimo że Nana starała się odwiedzać ich za każdym razem, kiedy miała przerwę, jej zmęczenie i napięty harmonogram często sprawiały, że jej obecność była niepełna. Mimo starań o utrzymanie połączenia, Nikolas i jego siostra Helena dorastali, czując się daleko od matki. Aby pomóc w opiece nad dziećmi, Nana miała nianię w domu, Fefe, która stała się jak druga matka dla nich. Nana sama nazywała Fefe idealną kobietą, oddaną nianią, która nie miała własnej rodziny, ale głęboko kochała dzieci. Rola Fefe w ich wychowaniu była niezaprzeczalna, jak pewnego dnia wyznała Helena. W pewnym momencie nazywaliśmy Fefe mamą. Nana była naszą matką, a Fefe stała się tą, która nas wychowała. Ta emocjonalna odległość między Naną a jej dziećmi stała się źródłem żalu dla artystki w późniejszym okresie życia. W dwa tysiące szesnastym roku podczas wywiadu na kanapie Nana przyznała, że czuła się winna za to, że nie była bardziej obecna w życiu swoich dzieci. Nie byłam blisko moich dzieci i były na mnie złe, podzieliła się, wspominając, jak pozwoliła Fefe odegrać ważniejszą rolę w życiu dzieci niż przewidywała. Mimo że Nana nie żywiła urazy do swojej niani, przyznaje, że ta separacja od dzieci pozostaje jednym z jej największych żali. W miarę jak Nana się starzała, jej relacja z dziećmi i wnukami nadal ewoluowała. Choć jej dzieci, Helena i Nikolas, żyją daleko, córka w Monachium, a syn w Montrealu, wyraziła głębokie pragnienie, by być bliżej swoich wnuków. W wywiadzie z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem powiedziała: Mam troje wnuków i widzę ich tylko podczas wakacji. Najmłodszy ma dziesięć lat i bardzo mi ich brakuje, ponieważ nie mogę ich widywać częściej.
Mimo swoich emocjonalnych wyzwań, Nana znalazła pocieszenie i miłość w relacji z André Chappelle, którego poślubiła w dwa tysiące trzecim roku po długiej przyjaźni, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. André, producent muzyczny, który pomagał w zarządzaniu jej karierą, stał się partnerem, na którego zawsze liczyła. Zgodnie z Nany, to wsparcie André pozwoliło jej osiągnąć wszystko, co osiągnęła. W wywiadzie z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem z Gala Nana wyraziła głęboką miłość do André, nazywając go duszą. Ona ujawniła, że to francuski aktor Jean-Claude Brialy zachęcił ją do poślubienia André, uważając, że są stworzeni dla siebie. Nana opisała swoją relację z André jako opartą na wzajemnym szacunku i miłości, zarówno dla siebie nawzajem, jak i dla wspólnej pasji do muzyki. Często podkreśla, że bez niego nie byłaby w stanie osiągnąć sukcesu, który zdobyła. Kiedy jest ze mną, czuję się spokojna. Obawiam się, że go stracę, a on czuje to samo, powiedziała. Ich połączenie według niej było przeznaczone, tak samo jak jej oddanie muzyce. Zamyśliła się nad swoją głęboką wiarą w los, mówiąc: czuję, że byłam stworzona do tej kariery i to moja odpowiedzialność, by się jej trzymać. Miałam bardzo wcześnie producenta, który potem stał się moim mężem. Zawsze pomagał mi robić rzeczy znaczące, pokonywać krytykę i przyjąć mój ikoniczny wygląd. Kiedy Nana Mouskouri zaczęła swoją karierę, musiała zmierzyć się z licznymi krytykami, w tym względem swojego wyglądu. Jednym z głównych rozłogów spornych była para okularów, które nosiła niemal nieprzerwanie. Jako jedna z pierwszych sław, które przyjęły okulary jako część swojej tożsamości, Nana często otrzymywała prośby, by je zdjąć, na co nigdy nie przystała. W jednym z wywiadów wyjaśniła: byłam jedną z pierwszych, które nosiły okulary i często mówiono mi, bym je zdjęła, ale nigdy tego nie zrobiłam, ponieważ jestem krótkowzroczna, nie noszę ich, aby zrobić oświadczenie mody. Dla Nany jej okulary były czymś znacznie więcej niż prostym akcesorium wizualnym. Stały się nieodłączną częścią jej tożsamości i pomogły jej ochronić się przed intensywnym spojrzeniem publiczności. Z biegiem czasu okulary stały się częścią mojej twarzy, wspomina, podkreślając, jak pozwalały jej zachować pewien poziom prywatności i ochrony przed przytłaczającą uwagą, jaką niesie za sobą sława. Okulary Nany, często postrzegane jako wyrazisty element jej wizerunku, początkowo były krytykowane, ale szybko stały się synonimem jej unikalnego stylu. Wyróżniają ją spośród innych artystów w świecie muzyki. Podczas gdy niektórzy widzieli je jako ekscentryczność lub przeszkodę w jej wizerunku, Nana przyjęła swoje okulary jako narzędzie komfortu i pewności siebie. Jej okulary przedstawiały znacznie więcej niż po prostu praktyczną konieczność.
Stały się symbolem jej osobowości, nieśmiałej, introwertycznej, a jednocześnie zdeterminowanej, by pozostać wierną sobie, pomimo presji związanych z byciem sławną. Zamiast ustąpić pod naciskiem krytyki, ikoniczny wygląd Nany ostatecznie pomógł jej wyróżnić się i zdefiniował jej unikalną tożsamość jako artystki. Przez całą swoją znakomitą karierę Nana Mouskouri zawsze była symbolem siły i wdzięku. Jednak jej życie nie było pozbawione poważnych wyzwań zdrowotnych, które wystawiły ją na próbę zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Chociaż jej kariera i życie publiczne były wypełnione sukcesami, Nana musiała stawić czoła osobistym zmaganiom zdrowotnym, które nieoczekiwanie ukształtowały jej drogę. W tysiąc piętnastym roku Nana Mouskouri otrzymała diagnozę raka trzustki, co było szokiem dla niej i jej rodziny. Rak trzustki jest często uważany za jedną z najbardziej agresywnych i trudnych do leczenia form nowotworu, a wielu pacjentów otrzymuje bardzo ponure prognozy. Dla Nany odebranie tej diagnozy było głęboko niepokojącym doświadczeniem. Naprawdę bałam się, gdy usłyszałam tę wiadomość, wspomina. W tym momencie wydawało się, że wszystko się załamuje. Wiadomość była tym bardziej przytłaczająca, że krótko przed tym legendarny muzyk David Bowie zmarł na raka, mimo początkowego ogłoszenia, że go pokonał. Jego śmierć, która zbiegła się z jej własnymi zmaganiami, zwiększyła jej obawy, czyniąc ten czas jeszcze bardziej poruszającym. Mimo tej niszczycielskiej diagnozy, odporność Nany Mouskouri była znakomita. Poddała się wielu zabiegom i operacjom, walcząc z chorobą z determinacją i optymizmem. Po kilku miesiącach leczenia udało jej się pokonać raka trzustki. Czuję się bardzo szczęśliwa, że przeżyłam, ponieważ to bardzo poważna choroba, powiedziała w wywiadach po swojej rekonwalescencji. Jej zwycięstwo nad rakiem było świadectwem jej siły, ale nie było to końcem jej zmagań zdrowotnych. W tysiąc dziewiętnastym roku Nana doświadczyła kolejnego poważnego kryzysu zdrowotnego, gdy zdiagnozowano u niej ostrą zapalenie otrzewnej, stan zapalny, który może być śmiertelny. Została pilnie przewieziona do szpitala, gdzie wymagała natychmiastowej interwencji medycznej. Choroba osłabiła ją, uniemożliwiając kontynuację normalnych aktywności przez dłuższy czas. Presja na jej zdrowie była znaczna, a jej zdolność do dalszego wykonywania wymagań swojego życia zawodowego znacznie się zmniejszyła. Jednak Nana nigdy się nie poddała. Znana ze swojej determinacji i pozytywnego nastawienia, stawiała czoła każdemu zawirowaniu z odwagą, starając się zawsze prowadzić znaczące życie mimo ograniczeń wynikających z jej zdrowia. Jej zmagania ze zdrowiem były nie tylko fizyczne, ale także emocjonalne, ponieważ ciężar tych chorób zagrażających jej życiu niewątpliwie miał wpływ na jej samopoczucie psychiczne.
Niemniej jednak, niezłomna siła Nany i miłość rodziny trzymały ją przy ziemi. Jej doświadczenia z poważnymi chorobami zmieniły jej perspektywę na życie, wprowadzając głębokie poczucie wdzięczności za każdy dzień. Droga Nany przez wyzwania zdrowotne odzwierciedla jej charakter. Kobieta, która mimo ogromnych przeciwności wciąż inspiruje tych, którzy ją otaczają swoją odpornością, determinacją i niezłomną pasją do życia. Dziś, mimo wyzwań, Nana Mouskouri pozostaje symbolem siły, odporności i nadziei. Jej zmagania z rakiem i zapaleniem otrzewnej nie tylko ukształtowały ją jako osobę, ale także służyły jako inspiracja dla wielu. Poprzez swoje osobiste zmagania pokazała, że z determinacją i właściwym nastawieniem można pokonać nawet najtrudniejsze wyzwania. Chociaż już nie występuje tak często jak wcześniej, jej dziedzictwo jako piosenkarki, survivor i wojowniczki nadal będzie inspirować przyszłe pokolenia. Refleksja Nany Mouskouri nad starzeniem się. W wieku dziewięćdziesięciu lat Nana Mouskouri staje wobec nieuniknionych oznak starzenia się. Przez całą swoją długą i błyskotliwą karierę zawsze była znana ze swojej niespożytej energii i optymizmu. Jednak nawet z pozytywnym nastawieniem ciężar wieku stał się rzeczywistością, której nie może już zignorować. W ostatnim wywiadzie podzieliła się swoimi refleksjami na temat starzenia się i zdrowia, wspominając wpływ czasu na jej ciało i umysł. Starzejąc się, zaczynamy odczuwać zmiany w ciele, zauważyła. Nie mogę już chodzić tak szybko jak wcześniej, a czasami czuję się ekstremalnie zmęczona. Te zmiany w jej zdrowiu fizycznym skłoniły Nanę do dostosowania swojego stylu życia. Spędza teraz więcej czasu w domu, koncentrując się na dbaniu o siebie i dobrostanie. Podczas gdy kiedyś miała napięty harmonogram wypełniony wystąpieniami, podróżami i publicznymi wystąpieniami, teraz Nana stawia na odpoczynek i czas spędzony z bliskimi. Przyjęła spokojniejsze i bardziej ciche życie, rozumiejąc, że jej ciało potrzebuje odpoczynku i że ważne jest, by je słuchać w miarę upływu lat. Mimo nieuniknionego spowolnienia, które towarzyszy starzeniu, duch Nany Mouskouri pozostaje tak żywy jak nigdy wcześniej. Nadal aktywnie uczestniczy w życiu rodzinnym, ciesząc się chwilami spędzonymi z bliskimi, a jednocześnie pozostając głęboko związana ze swoją muzyką. Choć już nie występuje na wielkich scenach, które kiedyś gościły jej niezapomniane koncerty, jej dziedzictwo jako muzyka trwa. Jej piosenki nadal brzmią w sercach jej fanów na całym świecie, a jej wpływ jako artystki pozostaje potężną siłą w przemyśle muzycznym. Dla Nany jej muzyka jest czymś więcej niż karierą. Jest odzwierciedleniem jej duszy, pasji i pracy całego życia. Chociaż jej zdrowie nie pozwala jej już występować jak dawniej, wpływ jej muzyki będzie żył wiecznie. Fani z różnych pokoleń wciąż doceniają jej głos i piosenki, które pozostają ponadczasowym przypomnieniem piękna i gracji, jakie wniosła do świata.
Nawet jeśli nie wchodzi już na scenę, jej wkład muzyczny pozostaje kluczowy dla jej tożsamości i wciąż inspiruje. Jednak kwestie zdrowotne Nany są naturalną częścią procesu starzenia. Jak wiele osób w jej wieku, martwi się o swoją zdolność do utrzymania zdrowia i niezależności w nadchodzących latach. Starzenie się często wiąże się z różnymi wyzwaniami fizycznymi i emocjonalnymi, i Nana nie jest wyjątkiem. Mimo to stawia czoła tym wyzwaniom z tą samą odwagą i odpornością, które charakteryzowały całe jej życie. Pomimo nieuniknionych zmian, nadal pozostaje latarnią pozytywności, zawsze znajdując sposoby na dostosowanie się i docenienie chwili. Refleksja nad niezwykłym życiem Nany Mouskouri pokazuje, że jej historia była naznaczona zarówno triumfami, jak i wyzwaniami. Mimo że lata przyniosły swój bagaż przeszkód, jej dziedzictwo jako artystki pozostaje nieporównywalne, a jej muzyka wciąż dotyka serc na całym świecie. Chętnie usłyszelibyśmy, która piosenka Nany Mouskouri najmocniej na ciebie wpłynęła. Podziel się z nami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij polubić, subskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych przyszłych historii. Dziękujemy za oglądanie.